Witam serdecznie. W kolejnym materiale dostaję takie pytania w ramach eskalacji wojny rosyjsko-ukraińskiej. Jak to interpretować? I mamy dobre i złe dane. Dobre dane są takie, że globalny rynek akcji rośnie. Obligacje nie panikują w skali globalnej, więc możemy założyć, że w czasie najbliższych miesięcy, chociaż to jest trudne do wyceny, ryzyko potencjalnego kryzysu jest stosunkowo małe. Chociaż nie jest zerowe, ale jest małe stosunkowo. Kryzysu w takiej skali i takiej eskalacji wojny, która doprowadziłaby do globalnej recesji, czyli dużej wojny europejsko-rosyjskiej. Jest to mało prawdopodobne. Czy jeszcze innej, czy amerykańsko-chińskiej, czy wojny o Tajwan, której inwestorzy się boją co roku i co roku i co roku, co roku od kilkunastu lat. Więc rynek dzisiaj tego nie ocenia w takiej kategorii. Chociaż te bombardowania przeprowadzone przez Ukrainę na różnego rodzaju rafinerie, infrastrukturę krytyczną rosyjską, może to stworzyć potencjał eskalacyjny, co może wpłynąć negatywnie na rynki państw, no właśnie tutaj w tej okolicy Europy Środkowo-Wschodniej. Od państw bałtyckich tak naprawdę po Rumunię. Polska niestety jest największą gospodarką w tej części i Polska z tego powodu może ucierpieć, jeżeli doszłoby do jakiegoś rozszerzenia konfliktu. To jest trudne do oceny. Chociaż ja zawsze sugeruję, żeby obserwować rynek polskich akcji. Jakieś niepokojące płaskie stopy zwrotu lub płaskie i negatywne stopy zwrotu w porównaniu do innych europejskich podobnych rynków z podobną konstrukcją według metodologii MSCI może coś oznaczać. Wystrzał rentowności może coś oznaczać, ale rynki rozwijające się są mniej efektywne niż rynki rozwinięte. Ponieważ ich wielkość i struktura, a przede wszystkim Polska, gdzie Polska nie ma biznesów, które są istotne w ramach krytycznej, globalnej infrastruktury. Więc jakiś wyprzedzający wskaźnik, na którym by się skupił zagraniczny kapitał i rynek by go wyceniał, jest w mniejszym stopniu brany pod uwagę. Natomiast to trzeba obserwować. Z rzeczy niepokojących, które można obserwować, to jest fakt rosnących cen złota. Co przekraczało moje oczekiwania, bo zakładałem, że ten rok będzie dobry dla złota, przypominam, ale w pierwszej połowie jest druga połowa taka dobra nie będzie, a jest na razie bardzo dobra ta druga połowa.
Tylko długa historia złota pokazuje, że złoto wcale nie musi czegokolwiek przewidywać. Jesteśmy w okresie spadającej inflacji, a złoto sobie radzi znacznie lepiej niż na początku tego szoku inflacyjnego. Bo nieprawdą jest to twierdzenie, że złoto to jest jakiś magiczny, magiczny mechanizm do rosnącej inflacji. Tak nie jest. Na metalach szlachetnych jest dużo spekulacji, innych mechanizmów, więc tak to wygląda. Natomiast no jakoś bardzo nie płaczę za złotem, chociaż gratuluję wszystkim długoterminowym inwestorom ze złota, no bo przewodniki wysokiej klasy poradziły sobie tak dobrze albo nawet lepiej, banki europejskie poradziły sobie lepiej, to największe. Więc złoto nie jest tak atrakcyjne, żebym ja jakoś bardzo narzekał, że nie udało się tego złota chwycić. Inwestowanie w surowce ma trochę inną specyfikę. Stopy zwrotu są inaczej rozłożone i ja nadal podtrzymuję swoją tezę, że złoto w przeciągu najbliższych kilku lat nie będzie tak dobrą inwestycją. Mogę się mylić. Jakoś nic się strasznego z tego powodu nie stanę, jak się pomylę. Inwestorzy w złoto zarobią sobie więcej, no i dobrze. Ja nie jestem z grona fanatyków, ani jakichś wielkich przeciwników, hejterów jakichkolwiek instrumentów finansowych. Jeżeli ktoś wie coś, czego inni nie wiedzą, radzi sobie dobrze na jakimś instrumencie finansowym, surowcu, towarze, akcji i to jest jego droga inwestycyjna, to powinien nią podążać i nie zadawać mi pytań na ten temat, jeżeli wie coś, czego inni nie wiedzą. No więc natomiast z drugiej strony to może mieć pewien charakter negatywny. Ostrzegania, że coś może się pojawić, chociaż historia tego nie potwierdza, ale udział złota jako w globalnej gospodarce dzisiaj jest istotny, jest istotnie większy niż w przeszłości. To złoto naprawdę ładnie się zachowało. I z jednej strony surowce, niektóre na przykład energetyczne, ropa naftowa, surowce energetyczne w ogóle są stosunkowo tanie globalnie. Ich udział się zmniejszył znacząco. To nie ma w ogóle porównania na przestrzeni kilkudziesięciu lat, to znacząco. A te metale szlachetne się trzymają, pomimo że te stopy zwrotu są rozłożone nierównomiernie i złoto może mieć dziesięcioletnie okresy płaskie w ujęciu realnym negatywne. Też w tym systemie, który mamy dzisiaj, w systemie rezerwy. Co o tym warto pamiętać. Kolejne pytanie, kolejna informacja. Czy słabość rynku akcji rosyjskich Może oznaczać jakieś problemy. No, gospodarka rosyjska, powiem tyle. Jeżeli my nie mamy dobrych danych PKB ani Rosji, ani Chin, nie tylko zresztą tych państw, nie ma dobrych danych. Powoływanie się na dane PKB przy badaniach bardzo dokładnych, szerokich, o których już 1000 razy mówiłem, które na podstawie zdjęć satelitarnych, na podstawie tak zwanych świateł nocnych są w stanie z wysoką dokładnością oszacować wzrost PKB na przestrzeni w dwu-, trzyletnich okresach, poprzez rozwój infrastruktury i tak dalej, i tak dalej. My jesteśmy przy pomocy zdjęć satelitarnych w stanie określić z wysoką dokładnością wzrost PKB. I mamy dokładną metodologię, opis tych badań i widać, że te PKB, te dane, no, one w dużym stopniu są podkręcone. Takie są fakty. Chociaż zwolennicy państw autorytarnych z tym się nie zgodzą. Ale jeżeli jest jakiś ekonomista, który mówi PKB takie i w ogóle nie daje żadnej informacji, na przykład mówi, Rosja się świetnie rozwija, Chiny się świetnie rozwijają i nie zaznacza tego niuansu, że tak może do końca nie być tak dobrze, jak oni podają, co pokazują badania z dokładną metodologią, które były testowane na różnych innych gospodarkach. Jeżeli ktoś nie zaznacza tego, no to ciężko taką osobę nazwać ekonomistą, który bazuje na nauce, tylko bazuje na tym, co mu się wydaje. Zresztą prawidłowa interpretacja danych statystycznych to nie jest prosta. Każdy się raz na jakiś czas w czymś może pomylić. Nie jest tak, że ja się w niczym nie mylę. Wielokrotnie się mylę w różnego rodzaju danych, dlatego to musi być grupa wskaźników. Od rządowych, po rynkowe, po różne wiodące wskaźniki ekonomiczne i trzeba je dopasowywać. Żaden pojedynczy wskaźnik nie będzie mówił o sytuacji gospodarczej. Ktoś mi wysłał jakiś wykład związany z różnymi gospodarkami, tam głównym wskaźnikiem właśnie wzrostu gospodarczego Rosji był wzrost PKB. No absurd. Czy Chin. Więc no to jest, świat jest absurdalny tych tak zwanych ekonomistów. Więc no to jest coś nieprawdopodobnego, no ale co na to poradzę.
Ale wracając do rynku akcji. Czy słabość rynku akcji cokolwiek przewiduje? Rynki rozwijające się mają problem z rynkiem akcji, rynkiem kapitałowym jako wiodący wskaźnik ekonomiczny. Duża zależność na przykład Skarbu Państwa na to wpływa, tworzy dyslokację. Więc tutaj trzeba by było wyodrębnić, usunąć te państwowe versus prywatne, no i z tych prywatnych zrobić indeks. No, Rosja jest w średniej sytuacji. To nie jest sytuacja potężnego kryzysu. Oczywiście ten kryzys się może pojawić, jeżeli Ukraina by rzeczywiście zniszczyła znacznie większą część tej krytycznej części infrastruktury, no to mogłoby dojść do bardzo poważnej eskalacji. Teraz ludzie mi zadają pytanie takie już hardkorowe. Ja tego nie zakładam, nie chcę straszyć nikogo. Ale w takim, załóżmy, że Rosja odpowiada bronią, której nazwy nie można wypowiadać na YouTubie, to by doprowadziło na pewno do bardzo negatywnych danych, czyli sentymentu rynkowego, by na pewno mocno cofnęło sentyment i mam nadzieję, myślę, że do tego nie dojdzie, mam nadzieję, że do tego nie dojdzie. Bo to są ogromne straty ludzkie, też rynkowe też, żeby Państwo jakby zdali sobie sprawę z tego. Ja zdaję sobie sprawę, że temat wojny to nie jest temat, który należy tylko interpretować na poziomie gospodarki, akcji. Tak ja to robię. Ja wiem, że to jest wielka klęska humanitarna, śmierć niewinnych ludzi, cywili, ludzi często pod przymusem powoływanych do wojska i tak dalej. Ja sobie zdaję sprawę z tragedii tej sytuacji. Ja o tym nie mówię nie dlatego, że jestem jak rynek, który ma zimne serce, ale staram się myśleć takimi kategoriami, ale rozumiem powagę tej sytuacji. Więc żeby Państwo tutaj prawidłowo interpretowali moje dane. Oczywiście klęska humanitarna, ogromne straty w ludziach, najważniejsza rzecz. Natomiast my skupiamy się na tematach rynkowych i gospodarczych. Mówię też to dla nowych osób. Więc dojście do takiej eskalacji miałoby charakter katastrofalny z punktu widzenia sentymentu w Europie. Prawdopodobnie na rynku globalnym. Natomiast trzeba obserwować rentowność obligacji, które są historycznie wysoko. To jest fakt. Ale to nie są szczyty historyczne, więc rynek wcześniej oceniał w 2024 roku bardziej potencjalne ryzyko kryzysu. Teraz to jest znowu wzrost, prawdopodobnie ze względu na tą eskalację i atak istotnej infrastruktury energetycznej. Natomiast tak, amerykańskie firmy radzą sobie bardzo dobrze, jeśli chodzi o produkcję surowców. Wykorzystują obecną stosunkową deregulację. To jest jedna z nielicznych rzeczy dobrych, które akurat prowadził pan Trump czyli udostępnienie terytorium federalnego do wydobycia surowców. To jest dobre z punktu widzenia cen energii, chociaż to jest wpływ, który będzie widoczny w kategorii 4 lat, natomiast w ramach planów 3 lat czasami, w ramach planowania biznesowego, jeżeli firma wie, że to wydobycie będzie większe w ciągu 3-4 lat, to też może więcej wypuścić na rynek, jeżeli uzyskuje satysfakcjonującą marżę. To zmniejsza ryzyko szoków i zwiększa możliwości też sprzedaży tych surowców energetycznych do Europy czy do innej części świata. Kanada również w tej kwestii radzi sobie całkiem nieźle, chociaż Kanada wymaga jeszcze osobnej analizy. Więc to są dane, które nie są tak złe jak były w 2024 roku, ale trzeba obserwować ten poziom eskalacji. Mówię to przede wszystkim dla inwestorów, którzy głównie inwestują w Polsce. Ktoś ma 1% akcji portfela, czy tam 2-3%. Tak ja mówię, to nie jest porada inwestycyjna, bo Polska stanowi 1% globalnej gospodarki, trochę mniej, no ale powiedzmy około 1% portfelu Polski. To nieważna jest eskalacja, no nie wpłynie to istotnie na portfel. Mamy powiedzmy 3-4 firmy. Za łącznie 1%. Więc to wtedy nie jest problematyczne, ale jak ktoś ma cały majątek w Polsce, wszystkie akcje polskie, konta brokerskie polskie i tak dalej, to już może mieć większy wpływ. Więc to wtedy trzeba podjąć jakieś działania dywersyfikujące to ryzyko. Temat IPO będziemy omawiać i poruszać jeszcze, chociaż trochę zahaczyłem to w materiale, który będzie albo był, który się nazywa Bańka, ale obserwowanie rzeczywistości amerykańskiej i chińskiej będzie ciekawe. Tu Państwu pokazuję rzeczywistość słabości cyklu kredytowego chińskiego. Jeszcze najnowszych danych nie mamy, ale 25 rok będzie lepszy niż był 24. Więc zachęcam do zapoznania się z biznesową sytuacją, korporacyjną sytuacją na poziomie małych i średnich firm też, bo ludzie się zachwycają różnego rodzaju danymi w ramach patentów, z których nic nie wynika. To widzę też po rynku akcji. I zwróćcie Państwo uwagę na jeden czynnik. Poza metalami szlachetnymi, które są podatne na szoki. Szoki surowcowe mogą dzisiaj przewidywać jakieś problemy geopolityczne. Dziwne, nienaturalne zachowania surowców, chociaż Ropa naftowa nie jest skorelowana z S&P 500 dla tygodniowych zmian cen. To natomiast przy dzisiejszej produkcji w Kanadzie, w Stanach Zjednoczonych, które zalewają ten OPEC, które zalewają ten rynek, jeżeli te ceny ropy by wystrzeliły jakoś nienaturalnie, istniałoby duże podejrzenie jakiegoś ryzyka konfliktu albo oczekiwania na konflikt. Ale z drugiej strony, no widzicie Państwo, mieliśmy wojnę między Izraelem a Iranem, już ludzie mówili, a trzecia wojna światowa, coś się strasznego stało? No nie. Mam nadzieję, że tak pozostanie. Temat ćwiczeń chińskich statków w okolicach Tajwanu, czy coś się strasznego stało? No nie. Kontrowersje Rosji, tam rosyjsko-japońskie o Kuryle, czy coś się strasznego stało w ostatnich latach? No nie. Grożenie Korei Północnej, że oni użyją broni ostatecznej w jakimś tam celu, czy coś się strasznego stało? No nie. Jest wiele różnych strasznych historii, konfliktów regionalnych. One nie tworzą bessy, ale trzeba monitorować zagrożenia i będziemy to monitorowali dalej. Dziękuję za uwagę w tym krótkim materiale. Do usłyszenia w innych, bardziej złożonych na Discordzie, na YouTubie w postaci live'a i w innych źródłach.